Jesteśmy na ulicy Augustów, przy ulicy Rokicińskiej, na terenie XIX-wiecznego cmentarza ewangelickiego. Miejsce jest nawet jakoś zaznaczone przez tabliczkę miejsce uznane, cokolwiek by to znaczyło. Tak wygląda zabytek. Jakby ktoś nie wiedział, XIX wiek. Inwestor, który tutaj sobie zbudował garaże na terenie cmentarza, zostawił takie oto ślady po sobie. No ale z zewnątrz nie widać w sumie, żeby to by był cmentarz. Co może o tym świadczyć? Świadczyć mogą o tym na przykład miejsca, gdzie zostali pochowani ludzie. A takich miejsc zachowało się na tym cmentarzu kilka lub też kilkanaście. Trudno to dzisiaj powiedzieć, ponieważ cmentarz jest w takim stanie, jak widzicie. Pośród materiałów budowlanych, piachu, gruzu, drzew, które są poprzewracane. Są też i takie miejsca. Nagrobki osób, które tutaj zostały pochowane. 1897 rok. Takich nagrobków jest tutaj sporo. Również można spotkać miejsca jeszcze po nagrobkach, których jest o wiele więcej. No niestety wygląda to nieciekawie. W sumie cały cmentarz tak wygląda, biorąc pod uwagę, że jeszcze na cmentarzu został postawiony garaż dla samochodów. Wygląda to dodatkowo nieciekawie. Takie nagrobki są w tej części. Część nagrobków jeszcze jest w tej części.
Można by sobie zadać pytanie, a co na to konserwator zabytków? Skoro to jest zabytek, no to pewnie trzyma pieczę nad tym miejscem. No okazuje się, że słabo. Konserwator zabytków musiał zostać poinformowany w ogóle o takiej sytuacji, ponieważ sam z siebie nie był chętny tutaj się zjawić. Stwierdził jedynie to, co teraz ja mówię, że inwestor oczywiście zbudował sobie garaż na części cmentarza, że cmentarz jest w takim stanie, jakim jest i podejmie stosowne kroki. I takie stosowne kroki podejmuje już kolejny rok z rzędu. Na tyle długo zajmuje to konserwatorowi podjąć odpowiednich kroków, że w międzyczasie został zbudowany garaż. Jest to niewątpliwie urokliwe miejsce. Bluszcz na drzewach, jak świeci słońce i roślinność pnie się, robi ogromne wrażenie. Natomiast chyba nie o to w tym miejscu tak na dobrą sprawę chodzi. Mówiłem o gruzie, mówiłem o śmieciach. Przejdźmy sobie z drugiej strony, zobaczmy, jak wygląda od drugiej strony. Jakby ktoś się włączył w tym momencie w film, to informuję, że jesteśmy na terenie ewangelickiego XIX-wiecznego cmentarza. Wygląda to bardzo nieciekawie. Szkoda, że Łódź, miasto czterech kultur, z jedną kulturą ma jakby troszkę na bakier. No ale cóż, może się to zmieni, a może się to nie zmieni. Jeśli się zmieni, to miejmy nadzieję, że na terenie całego tego cmentarza nie będzie postawiony parking, gdzie będą sobie mogły parkować samochody.